Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj, jeżeli chcemy wykonać dzielenie, no to bierzemy sobie pierwszy wyraz, czyli dwa x kwadrat i dzielimy przez pierwszy wyraz tego drugiego nawiasu. Czyli liczymy tak, dwa x kwadrat podzielić przez x to będzie po prostu dwa x. Pamiętajcie, że tutaj mamy dzielenie potęg o tych samych podstawach, czyli wykładniki odejmujemy. No więc spójrzmy, gdy mamy dwa x kwadrat podzielić przez x, to będzie tak naprawdę x do potęgi pierwszej, to otrzymamy dwa x do potęgi dwa odjąć jeden to będzie jeden, czyli po prostu dwa x, stąd tutaj dwa x nam się pojawiło. No i następnie bierzemy sobie to dwa x i mnożymy przez cały ten nasz dzielnik, czyli przez cały ten drugi nawias. Mamy zatem dwa x razy x to dwa x kwadrat i wynik zapisujemy ze zmienionym znakiem, czyli wyszło nam dwa x kwadrat, czyli ja zapiszę odjąć dwa x kwadrat. Następnie dwa x razy jeden to dwa x, czyli ja zapiszę odjąć dwa x. Następnie podkreślamy i wykonujemy działania. dwa x kwadrat odjąć dwa x kwadrat to będzie zero. Natomiast tutaj mamy jeden x odjąć dwa x, czyli to jest minus jeden x, czyli po prostu minus x. No i przepisujemy to, co nam pozostało, czyli odjąć jeden. No i znowu dzielimy, czyli minus x przez x to będzie minus jeden i wykonujemy mnożenie, czyli minus jeden razy x to będzie minus x, przeciwny znak zapiszemy, czyli plus x. Minus jeden razy jeden to będzie minus jeden, czyli zapiszmy plus jeden. No i teraz zauważcie, że tak, minus x plus x to zero, minus jeden plus jeden to również zero, czyli tutaj otrzymaliśmy po prostu zero, zatem ładnie nam się ten wielomian podzielił. Jeżeli chcemy wykonać sprawdzenie, czy wszystko jest poprawnie obliczone, no to wynik naszego dzielenia, czyli dwa x minus jeden, mnożymy przez dzielnik, czyli przez x plus jeden i wówczas powinniśmy otrzymać to, co mamy w tym nawiasie, czyli dwa x razy x to dwa x kwadrat, dwa x razy jeden to dwa x, minus jeden razy x to minus x i minus jeden razy jeden to minus jeden. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy dwa x kwadrat, następnie dwa odjąć jeden to będzie jeden, czyli po prostu x i odjąć jeden, sprawdźmy, jak najbardziej wszystko nam się tutaj Zgadza. Spójrzmy teraz na podpunkt B. Postępujemy dokładnie tak samo, czyli najpierw cztery x kwadrat dzielimy przez x, czyli otrzymamy cztery x, a następnie cztery x mnożymy przez wszystkie wyrazy z tego nawiasu i zmieniam, zmieniamy ich znaki. cztery x razy x to cztery x kwadrat, czyli zapiszę minus cztery x kwadrat. cztery x razy dwa to osiem x, czyli zapiszę odjąć, czy minus osiem x, podkreślamy. No i tak, minus cztery x, cztery x kwadrat odjąć cztery x kwadrat to zero, siedem x odjąć osiem x to minus jeden x, to zapiszę jako minus x, no i jeszcze odjąć dwa. No i znowu bierzemy pierwszy wyraz, czyli minus x dzielimy przez x, a więc otrzymamy minus jeden, a teraz będziemy mnożyli i zmieniali znaki. Minus jeden razy x to minus x, czyli zapiszę plus x. Minus jeden razy dwa to będzie minus dwa, czyli zapiszę plus dwa, czyli zauważcie, że minus x plus x to zero, minus dwa plus dwa to również zero, czyli tutaj to zero po prostu otrzymamy. No i jeżeli chcemy wykonać sprawdzenie, no to mnożymy cztery x minus jeden razy x plus dwa i co otrzymamy? No mamy tak, cztery x razy x to cztery x kwadrat, cztery x razy dwa to będzie osiem x, minus jeden razy x to minus x, minus jeden razy dwa to minus dwa, no i redukujemy wyrazy podobne. Mamy cztery x kwadrat, osiem odjąć jeden to siedem x i odjąć dwa. No i zauważcie, że i tutaj, i tutaj mamy dokładnie takie samo wyrażenie. Spójrzmy teraz na podpunkt C. Tutaj dzielimy najpierw x kwadrat przez x, wówczas otrzymamy x. No i teraz będziemy mnożyli i zmieniali znaki. X razy x to będzie x kwadrat, czyli zapiszę tutaj minus x kwadrat. X razy minus cztery to minus cztery x, ale zapiszemy plus cztery x. Podkreślamy. No i wykonujemy dodawanie. Tutaj akurat mamy x kwadrat odjąć x kwadrat, czyli zero. Minus sześć x plus cztery x to minus dwa x. No i tą ósemkę musimy przepisać. Minus dwa x przez x to minus dwa. No i mnożymy. Minus dwa razy x to minus dwa x, a więc zapiszemy plus dwa x. Minus dwa razy minus cztery to osiem, plus osiem, czyli zapiszemy minus osiem. Podkreślamy.
I mamy minus dwa x plus dwa x to zero, osiem odjąć osiem to również zero. I teraz sprawdźmy, czy wszystko poprawnie podzieliliśmy. Robimy to w ten sposób, że wynik naszego dzielenia pomnożymy przez dzielnik i musimy otrzymać to, co mamy tutaj. Czyli x odjąć dwa razy x odjąć cztery. Po kolei x razy x to x kwadrat, x razy minus cztery to minus cztery x, minus dwa razy x to minus dwa x i minus dwa razy minus cztery to będzie osiem. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy tak, x kwadrat minus cztery odjąć dwa to minus sześć x, no i dodać osiem. Sprawdźmy, wszystko nam się zgadza. No i przykład ostatni, dziewięć x kwadrat przez x to będzie dziewięć x, mnożymy. dziewięć x razy x to dziewięć x kwadrat, czyli napiszemy minus dziewięć x kwadrat. dziewięć x razy minus jeden to minus dziewięć x, czyli zapiszmy plus dziewięć x. Podkreślamy. No i liczymy. dziewięć x kwadrat odjąć dziewięć x kwadrat to zero, trzy x plus dziewięć x to dwanaście x. No i jeszcze pamiętajcie, żeby spisać minus dwanaście. Znowu dzielimy dwanaście x przez x, czyli wówczas otrzymamy dwanaście na plusie. Tutaj znaków nie zmieniamy. Dopiero teraz po wykonaniu mnożenia będziemy zapisywali przeciwne znaki. dwanaście razy x to dwanaście x, czyli zapiszmy minus dwanaście x. dwanaście razy minus jeden to minus dwanaście, czyli zapiszemy plus dwanaście. No i tak, dwanaście x odjąć dwanaście x to zero, minus dwanaście plus dwanaście to również zero. Wykonajmy sprawdzenie, czyli dziewięć x plus dwanaście mnożymy przez x odjąć jeden. dziewięć x razy x to dziewięć x kwadrat, dziewięć x razy minus jeden to minus dziewięć x, dwanaście razy x to dwanaście x, no i dwanaście razy minus jeden to minus dwanaście. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tak, dziewięć x kwadrat przepiszmy, minus dziewięć x plus dwanaście x to będzie trzy x, no i odjąć dwanaście. Sprawdzamy, jak najbardziej wszystko nam się tutaj zgadza.